Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam makijaż bardzo prosty, naprawdę bardzo prosty, składający się w sumie z trzech cieni, czterech razem z rozświetlaczem. I myślę, że każdy, naprawdę każdy będzie go potrafił wykonać. Makijaż jest chyba taki na topie teraz, ponieważ idealnie nadaje się na wesela i komunie, tego typu uroczystości. Zapraszam do oglądania. Na samym początku zrobiłam sobie brwi. Do tego celu użyłam paletki z Oriflame. Tutaj niestety wszystko już starło. Paletka wygląda w środku tak. Zawsze na całą powierzchnię używam tego średniego cienia, a tym ciemnym zaznaczam sobie dolną linię brwi. I zrobiłam to tym pędzelkiem z Hakuro. Jest to numer H osiemdziesiąt pięć. Następnie na całą powiekę nałożę korektor mineralny z Giordani Gold. Jest to Mineral Therapy Concealer i korektor jest w pędzelku. Następnie na całą powiekę ruchomą nakładam kredkę z, e, z N Y X a Jumbo Eye Pencil. E, kredka jest w kolorze Milk sześćset cztery. Nakładam także troszeczkę pod linię brwi. E, następnie na powiekę ruchomą nałożę cień z M A C. Jest to pigment w kolorze, w kolorze Gold Mine. I tutaj posłuży mi do tego pędzelek z Hakuro H siedemdziesiąt dziewięć. Ten sam cień nałożę pędzelkiem Hakuro H siedemdziesiąt sześć w wewnętrznym kąciku oka. W załamaniu powieki nałożę cień z Max Factora Max Effect Deep in Eyeshadow. Cień wygląda tak. Jest to kolor, tak wydaje mi się, że to będzie ta dwójka, bo innego koloru tutaj nie widzę. I cień jest takim aplikatorem. Nakładam go w kąciku zewnętrznym, delikatnie wklepując.
Wszystko rozcieram pędzelkiem Hakuro H siedemdziesiąt siedem. I tutaj wszystko łączę z tym wcześniejszym kolorem złotym, aby nam wszystko przechodziło w jedną całość. Dodaję jeszcze troszeczkę cień w samym załamaniu i rozcieram go troszkę mniejszym pędzelkiem H osiemdziesiąt. Skupiam się przeważnie tutaj na tym zewnętrznym kąciku. Jak widzicie, zaznaczyłam sobie na dole kreską linię rzęs, przeciągając ją tutaj także ku skroni. I zrobiłam to kredką firmy Oriflame. Jest to seria Very Me, czyli ta najtańsza. Kolor kredki to Electric Purple i zaznaczam nią dolną linię rzęs. I linię wyciągamy ku skroni. Następnie biorę ten malutki pędzelek H siedemdziesiąt sześć z Hakuro i ciemny fiolet z paletki Giordani Gold kolor Symphony. Jest to ten najciemniejszy kolor. I teraz tym kolorem maluję linię e, dokładnie w załamaniu powieki, tak jak tutaj, łącząc ją troszkę e, z tym wyciągnięciem kredki. I przyciemniam tutaj ten kącik. I teraz to wszystko rozcieram tym średnim, tym małym pędzelkiem, czarną kuleczką z Hakuro. Tym samym cieniem maluję dolną powiekę, utrwalając tą kredkę, którą wcześniej zrobiłam kreskę.
Nie wiem, czy zauważyłyście, ale oczy momentalnie stały się o wiele większe. Biorę sobie tą perełkę tutaj i delikatnie rozświetlam łuk brwiowy. Ale naprawdę tak delikatnie, ponieważ jeszcze go będziemy rozświetlać. I jeszcze z tym malutkim pędzelkiem biorę sobie ten najciemniejszy cień i zaznaczam linię. Teraz czas na eyeliner. Ja użyję pięknego fioletu z firmy Bell Magic Collection. I jest to Trick Eyeliner, limitowana edycja, kolor numer dwa. Rozświetlę jeszcze raz łuk brwiowy, używając tej perełki. To jest niby taki biały cień, aczkolwiek z taką liliową poświatą chyba, tak mi się wydaje. I aplikuję go bezpośrednio pod linią brwi. Ale dziś użyję tuszu z firmy Avon. I zobaczcie, tusz ma coś takiego, taki patyczek a la szczoteczka. I w pewnym momencie nie wiedziałam, jak mam się tym malować. Ale powiem Wam, to co to robi z rzęsami, to jest naprawdę szok. I tuszujemy rzęsy. Myślę, że zrobię oddzielną recenzję na temat tego tuszu. Jeżeli oczywiście chcecie. Nie będę aż tak mocno tuszować rzęs, ponieważ będziemy naklejać sztuczne. I jeszcze wszystko łączę sobie zalotką. Linię rzęs jeszcze raz e, zakryję eyelinerem.
Nie wiem, czy to widzicie, ale końcówki rzęs pobrudziły się eyelinerem. I w sumie powiem Wam, że to ciekawie wygląda. Także w sumie można by nawet było tego nie wycierać. Jeszcze w rzęsce połączę z tymi sztucznymi tuszem i wytuszuję dolne. I w sumie jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy. O kredce na wodną linię. Jest to kredka z firmy Basic i kolor dziesięć. Na twarz już wcześniej nałożyłam Revlon Color Stay do skóry mieszanej i tłustej w kolorze sto pięćdziesiąt Buff. Wszystko przypudrowałam pudrem półtransparentnym, matującym z firmy Paese. Jest to kolor jeden A. Naprawdę bardzo fajny kosmetyk, gorąco Wam polecam. Jeżeli chodzi o konturowanie, użyłam tutaj mojego ulubionego produktu z firmy Sally Hansen. Jest to bronzer Corn Silk i ten produkt nałożyłam pędzlem z firmy Hakuro H dwadzieścia jeden. Bronzer nanosimy na kości policzkowe albo lekko pod kości policzkowe, w zależności ile chcemy ukryć. Mnie w sumie nie podoba się zbyt mój układ twarzy, ponieważ jestem troszkę... nie mam uwydatnionych kości policzkowych, dlatego próbuję zrobić to jakoś kosmetykami. Czasami właśnie muszę schować to i owo. Dlatego bronzer nakładam również tutaj na kość policzkową. I do nakładania różu używam jak zwykle Sigmy S S sto osiemdziesiąt siedem, czyli takiego pospolitego skunksa. I kolor różu to dwadzieścia pięć. Taka, taki fajny róż z brzoskwinią, naprawdę znakomity kolor.
Możemy go troszkę nałożyć na skronie i na żuchwę. Na sam koniec y, używam rozświetlacza z firmy Collection dwa tysiące y, Shimmer Shade w kolorze trzy Just Peachy. Nakładam go pędzlem z Inglota, niestety nie wiem, jaki to jest kolor. Kolor. Nie wiem, jaki to jest numer ani rozmiar. Nie wiem. I ja tu mieszam w sumie te wszystkie kolory. Nie zahaczam o tego małego kwiatuszka, ponieważ on jest troszkę bardziej napigmentowany. I rozświetlacz nakładamy tutaj na kość policzkową. I troszeczkę na skronie. Tutaj w kierunku brwi. Jeżeli chodzi o usta, użyję, myślę, że koloru różowego. Aczkolwiek pasowałby tu także brzoskwiniowy, czy no nie wiem, coś wpadającego w beż, nude. Ja natomiast użyję różowego koloru i będzie to błyszczyk z Maybelline. Kolor sto dwadzieścia dwa Lovely Pearl. I myślę, że do tego makijażu pasują rewelacyjnie fioletowe paznokcie i właśnie różowe usta. Jakiś taki delikatny błyszczyk. Na paznokciach mam lakier z firmy Hen. Bardzo fajny kolor, polecam. Myślę, że makijaż jest naprawdę bardzo, bardzo prosty i pasuje zarówno na dzień, na wieczór, na jakieś uroczystości. Mnie się on bardzo kojarzy z jakimś em, makijażem na, typowo na, na wesele. Chociaż myślę, że ja go będę na pewno nosić na co dzień, ponieważ e, lubię makijaże tego typu. No i cóż, mam nadzieję, że makijaż Wam się podobał. Zapraszam do komentowania, do odwiedzania mojego bloga, gdyż tam e, na pewno będę częściej coś dodawała. Wszystkie kosmetyki będą wypisane na moim blogu właśnie poniżej wraz ze zdjęciami makijażu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa pa.